Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w Nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w Nim serca moc.
Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych w naszej łódzkiej Bazylice Archikatedralnej. Spotykamy się po blisko 18 miesiącach, odkąd ostatni raz mogliśmy być razem, modlić się razem, słuchać Słowa Bożego, także zgłębiać je. Serdecznie witam na naszym nabożeństwie Słowa wszystkich obecnych. W osobie księdza arcybiskupa witam wszystkich duchownych, kapłanów, siostry zakonne Kościoła Rzymskokatolickiego. W osobie księdza Semki chciałbym, czy Semka, powitać wszystkich duchownych kościołów zrzeszonych w Polskiej Radzie Ekumenicznej w oddziale łódzkim. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy pierwszej edycji Ekumenicznej Szkoły Biblijnej w Łodzi, wszystkich, którzy pragną uczestniczyć także w drugiej edycji tej szkoły. Znany świecki teolog prawosławny Paweł Jewdokimow, nieżyjący już od ponad 50 lat, znany także ze swojej działalności ekumenicznej, napisał kiedyś takie słowa: Katolicy, protestanci i prawosławni, wszyscy grupujemy się wokół Biblii. Biblia zamknięta łączy nas. Z chwilą, gdy otworzymy jej stronicę, Biblia otwarta rozdziela nas. To prawda, że historia Kościoła Jezusa Chrystusa zna wiele podziałów, które zrodziły się na gruncie pragnienia bycia wiernym Ewangelii, bycia wiernym Słowu Bożemu.
Podziały powstawały wtedy jednak, kiedy Kościół próbował zdobyć władzę nad Słowem, a nie poddawać się jemu, kiedy próbował wykorzystywać to SłowoBoże do swoich ludzkich interesów, zamiast w pokorze słuchać tego Słowa Bożego. Dlatego zapewne świadomi naszych chrześcijańskich błędów z przeszłości chcemy poddawać się wszyscy pod to Słowo dzisiaj, aby osądzało i oczyszczało pragnienia i myśli serca, jak czytamy w liście do Hebrajczyków. Żywe jest bowiem Słowo Boga i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić myśli i zamiary serca. Chcemy więc poddawać się wspólnie jako uczniowie Jezusa Chrystusa, ale żyjący w różnych wspólnotach, pod moc uzdrawiającą Słowa Bożego, tak aby Słowo, które dzieliło, zaczęło nas łączyć. Myślę, że właśnie dlatego z ogromną radością przyjęliśmy wiadomość o podpisaniu 1 września 2019 roku przez księdza arcybiskupa metropolitę Grzegorza Rysia oraz przewodniczącego oddziału łódzkiego, regionu łódzkiego Polskiej Rady Ekumenicznej księdza Semka Korozę listu założycielskiego, który powoływał Ekumeniczną Szkołę Biblijną w Łodzi. Jej celem, jak czytamy między innymi w tym liście, jest przede wszystkim pogłębienie życia chrześcijańskiego w świetle żywego Słowa Bożego. Wtedy zapisało się do tej szkoły około 230 osób z różnych kościołów chrześcijańskich, z Łodzi, okolic, ale także z wielu miast w całej Polsce. Zajęcia, jak wiemy, odbywały się od października 2019 roku do marca 2020, choć zaplanowane były do czerwca 2020. Były to sobotnie spotkania w auli Wyższego Seminarium Duchownego w Łodzi. Każde spotkanie rozpoczynało się wspólną modlitwą prowadzoną przez duchownych kościołów współtworzących Ekumeniczną Szkołę Biblijną. Następnie odbywały się trzy bloki wykładowe po 2 godziny lekcyjne prowadzone przez wykładowców pochodzących także z różnych kościołów chrześcijańskich i reprezentujących różne ośrodki akademickie z całej Polski.
Pierwszy blok wykładów był poświęcony systematyce biblijnej. Wysłuchaliśmy m.in. wykładów na temat tradycji, natchnienia, egzegezy biblijnej, archeologii, historii, dziejów narodu wybranego, proroctw czy eschatologii. Drugi blok wykładowy związany był z praktyką biblijną. Przykładowe tematy tego bloku to Lectio Divina czy skrutacja Pisma Świętego, albo Biblia w liturgii różnych kościołów chrześcijańskich. Trzeci blok wykładów poświęcony był studium ostatniej księgi Nowego Testamentu, Apokalipsy świętego Jana, a szczególnie tej części tej księgi, która zawiera listy do 7 kościołów. Jeden raz, 15 lutego 2020 roku, zamiast wykładów odwiedziliśmy kościoły kilku wyznań chrześcijańskich. Byliśmy tutaj, w Bazylice Archikatedralnej, byliśmy w Kościele Ewangelicko-Augsburskim świętego Mateusza, Zborze Chrześcijan Baptystów oraz Soborze świętego Aleksandra Newskiego, czyli katedrze Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego. Tamte odwiedziny były związane z modlitwą, śpiewem, poznawaniem konkretnej wspólnoty kościelnej. Od 20 marca 2020 roku rozporządzeniem ministra zdrowia wprowadzono w Polsce stan epidemii COVID-19 i zostaliśmy zmuszeni do zawieszenia naszej działalności. Zajęcia kwietniowe, majowe i czerwcowe, które nie odbyły się w planowym terminie, zostały przeprowadzone w formie online we wrześniu, październiku i listopadzie 2020 roku. Nagrania i materiały z wykładów zostały przesłane do słuchaczy naszej Ekumenicznej Szkoły Biblijnej. Tak więc ostatni raz spotkaliśmy się 7 marca 2020 roku. Dzisiaj, 25 września 2021, po ponad 18 miesiącach możemy spotkać się ponownie. Chcemy podsumować i także tym nabożeństwem niejako zakończyć pierwszą edycję Ekumenicznej Szkoły Biblijnej w Łodzi, ale również zainaugurować drugą edycję tej szkoły. Jednym z celów naszej szkoły biblijnej, który wyznaczyliśmy sobie u jej początków, był wspólny wyjazd do miejsc związanych właśnie z 7 kościołami Apokalipsy świętego Jana. Wyjazd ten, jak wiemy, nie doszedł do skutku w związku z epidemią.
Myślę, że powrócimy do pomysłu wspólnego wyjazdu i jeśli byłby on możliwy, to zaproponujemy ponowną jego organizację. Dzisiaj chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania i funkcjonowania tej ekumenicznej szkoły biblijnej, księdzu arcybiskupowi Grzegorzowi Rysiowi, metropolicie łódzkiemu, księdzu Semkowi Korozie, przewodniczącemu oddziału regionu łódzkiego Polskiej Rady Ekumenicznej za podpisanie tego listu tworzącego szkołę. Chciałbym podziękować wszystkim duchownym wielu kościołów chrześcijańskich, którzy bardzo ochoczo podjęli ten pomysł i współpracowali, współpracują nadal w tworzeniu, w planowaniu tej szkoły. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy tak bardzo licznie zapisali się na pierwszą edycję i jak byliśmy wszyscy świadkami, bardzo gorliwie w tych zajęciach uczestniczyli. Myślę, że cel, jaki stawia sobie ta szkoła, czyli właśnie pogłębianie życia chrześcijańskiego w świetle żywego Słowa Bożego, ta szkoła pomagała. Szczególnie chciałbym podziękować za taką cichą i trochę ukrytą pracę sekretariatowi, a w nim siostrze Marii, także pani Marii Czajkowskiej, która przez pierwszy okres działania tej szkoły tak naprawdę tworzyła, organizowała stronę internetową. Chciałbym podziękować obecnemu wśród nas księdzu rektorowi Seminarium Duchownego, księdzu Sławkowi Sosnowskiego, bo to właśnie w murach seminarium mogliśmy się spotykać i planujemy spotkania drugiej edycji naszej szkoły. Od 2 sierpnia tego roku trwają zgłoszenia do drugiej edycji Ekumenicznej Szkoły Biblijnej. Tematyka wykładów będzie dotyczyć Jezusa Chrystusa w kontekście historycznym, kulturowym i społecznym. Jeśli sytuacja epidemiczna na to pozwoli, wykłady będą realizowane stacjonarnie w formie zjazdów jeden raz w miesiącu od października aż do czerwca.
Zaprosiliśmy, podobnie jak w pierwszej edycji tej Szkoły Biblistów, z różnych kościołów chrześcijańskich i też różnych ośrodków akademickich. Oprócz zaplanowanych wykładów chcemy, aby przynajmniej 2 godziny każdego zjazdu poświęcone były na spotkania w mniejszych grupach, rozmowę, dyskusję, ale także pracę nad tematami, które zostaną zadane przez prowadzących zajęcia. Podobnie jak w pierwszej edycji będziemy spotykać się w Wyższym Seminarium Duchownym w Łodzi, choć miejscem spotkania będzie teraz aula imienia księdza biskupa Wincentego Tymienieckiego. Jestem głęboko przekonany, myślę, że wszyscy takie przekonanie nosimy w sobie, że Ekumeniczna Szkoła Biblijna w Łodzi właśnie poprzez wspólne czytanie, modlitwę, medytację, studium Pisma Świętego pozwala nam chyba odważnie stwierdzić, że te cytowane słowa na początku Pawła Jewdokimowa nie są już dla nas aktualne. To właśnie Biblia zamknięta dzieli nas, ale Biblia otwarta, zwłaszcza kiedy otwieramy ją wspólnie, zaczyna nas łączyć. Na zakończenie chciałbym jeszcze przypomnieć słowa Jana Pawła II wypowiedziane do teologów w Niemczech w 1980 roku. Kiedy żyjemy Pismem Świętym, zbliżamy się też, mimo wszelkich różnic, które mogą się utrzymywać, do oddzielonych od nas braci. Kiedy żyjemy Pismem Świętym. Myślę, że wszyscy życzymy sobie tego, aby nasz udział w Ekumenicznej Szkole Biblijnej, zgodnie z jej założeniami, właśnie pomagał nam nie tylko więcej znać Pismo Święte, wiedzieć więcej o Piśmie Świętym, ale przede wszystkim żyć nim na co dzień. Teraz poprosimy Ducha Świętego, aby przyszedł i działał w nas, i potem weźmy udział wspólnie w tym nabożeństwie Słowa Bożego, które ma zakończyć, ale jednocześnie zainaugurować kolejną edycję Ekumenicznej Szkoły Biblijnej.